Od pierwszego stycznia Wojsko Polskie objęło dyżur w ramach tak zwanej szpicy NATO, a więc w ramach inicjatywy zrealizowanej po napaści rosyjskiej na Ukrainę. Przejęliśmy dyżur od sił niemieckich przez dwa tysiące dwudziesty rok. dwudziesta pierwsza Brygada Strzelców Podhalańskich będzie jednostką ramową, jeżeli chodzi o szpicę, czyli jeżeli chodzi o siły bardzo szybkiego reagowania. W ramach działania dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich, która wchodzi w skład osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej, tej nowej Dywizji Zmechanizowanej, będą z sobą ćwiczyli żołnierze z dwunastu państw. Jak powiedziałem, Polska jest państwem ramowym, ale w skład szpicy, którą będą właśnie dowodzili żołnierze z dwudziestej pierwszej Brygady, wchodzą żołnierze z dwunastu państw. Jest to niewątpliwie wyraz zaufania naszych sojuszników do Wojska Polskiego. Jest to też dowód sprawności żołnierzy Wojska Polskiego. Sekretarz generalny NATO kilka dni temu, Jens Stoltenberg, podkreślał, dziękował Polsce za właśnie gotowość do wystawienia tej jednostki. Nie ulega wątpliwości, że jest to rezultat też konsekwentnej polityki zarówno polskiego rządu, jak i pana prezydenta Andrzeja Dudy, zwierzchnika Sił Zbrojnych, który poprzez swoją aktywność na forum Sojuszu Północnoatlantyckiego buduje podwaliny silnej pozycji naszego kraju w sojuszu. To jest oczywiście konsekwencja chociażby tego, że Polska przeznacza regularnie dwa procent naszego P K B na obronność. Jest to konsekwencja również wdrożonych programów modernizacji polskich sił zbrojnych. Perspektywa piętnastoletnia, e, która dotyczy planu modernizacji technicznej przyjętego w październiku ubiegłego roku, jest dowodem właśnie naszych wysiłków, naszego zaangażowania na rzecz wzmocnienia zdolności Wojska Polskiego. Konsekwentnie ten proces realizujemy. Co jest istotne dla nas? Bezpieczeństwo naszej ojczyzny, Polski. Poprzez naszą aktywność, poprzez wyszkolenie, wysokie wyszkolenie żołnierzy Wojska Polskiego, nasza pozycja w Sojuszu Północnoatlantyckim rośnie, ale procentuje to właśnie wiarygodnością, tym, że sojusznicy nasi w ramach NATO mogą na żołnierzach Wojska Polskiego polegać. Zresztą wspólne ćwiczenia, wspólne zaangażowanie w misje są dowodem świetnego wyszkolenia żołnierzy Wojska Polskiego. dwudziesta pierwsza Brygada Strzelców Podhalańskich otrzymała także certyfikat z wynikiem excellent, a więc wyróżniającym, wzorowym. To świadczy o tym, że jesteśmy przygotowani jako państwo polskie, Wojsko Polskie jest przygotowane do tego, żeby wziąć odpowiedzialność za bezpieczeństwo naszej ojczyzny, ale także sojuszników w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego. Dowodem tego również fakt, że w ramach wysuniętej obecności NATO żołnierze Wojska Polskiego są na Łotwie, w ramach dopasowanej, tak zwanej dopasowanej obecności NATO żołnierze polscy są w Rumunii. W związku z tym w Polsce są żołnierze amerykańscy, są żołnierze ze Zjednoczonego Królestwa, są żołnierze rumuńscy i chorwaccy, a więc jest to dowód solidarności wojsk tworzących Sojusz Północnoatlantycki, jest to dowód spójności Sojuszu Północnoatlantyckiego. Niewątpliwie dyżur Wojska Polskiego w ramach szpicy NATO przyniesie konkretne doświadczenia dla żołnierzy Wojska Polskiego, pozwoli na zgranie Wojska Polskiego z wojskami innych państw Sojuszu Północnoatlantyckiego i będzie procentował, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo naszej ojczyzny Polski. Gratuluję dowódcy dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich, gratuluję żołnierzom ich wyszkolenia, ich przygotowania do tego, żeby stanowić fundament bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Dziękuję i gratuluję.